Kogo by tu teraz zaatakować dobra wiem Danię. Dania mi nic nie da, zaatakuje Francję, a później Hiszpanię i Włochy, to dobry plan.
Wiesz, że ze mną nie wygrasz.
Wygram jeszcze, zobaczysz.
Nie macie ze mną szans, haha.
Proszę mnie zostaw. Jak mnie zostawisz, to dam ci darmowe wakacje i cię oprowadzę po moich świątyniach za darmo.
No dobra, brzmi ciekawie. Wow, ale tu ładnie, dobrze, że cię zostawiłam.
Chodź, wejdziemy do środka.
Ale tu pięknie, ładny pomnik masz. Co to było? O nie, uciekam.
Haha, ale ty słaba jesteś.
Nie pokonuj mnie, proszę.
Czemu miałbym tego nie zrobić?
Co jest, ja jeszcze żyję?
Nie na długo, haha.
Co jest, jaka mi dzisiaj wyszła dobra pizza.
Niestety jej nawet nie zjesz. Teraz tak na poważnie idę podbić Hiszpanię.
Czekaj Niemiec, zanim coś powiesz, to ja ci powiem, że chcę być z wami.
Ech, no dobra, pokaż co potrafisz. Tylko na tyle cię stać.
Lepiej.
Dobra, chodź podbić Szwecję. Jesteśmy już na tyle mocni, żeby podbić Rzeczpospolitą. Nie ma tu Austrii, zadzwonię do niej.
Telefon mi dzwoni.
Gdzie jesteś, Austrio?
Uciekam z terenów Grecji.
Co ty Grecji nie możesz pokonać?
Nieprawda, tutaj coś jest, co pokonało Grecję. O nie, widzę to wyszło z budynku, szybko uciekam.
Nie obchodzi mnie to, szybko wracaj, musimy podbić Rzeczpospolitą.
Już jestem.